No, to wagę ci podbije trochę. No, mówię, przyjechałam i Mikołaj mówi, mama przyjedź, mówi, bo mi szczęście przynosisz w
I co mamy?
Leszczyk.
Może pan wygra to akurat. Tak. Sąsiad mnie nie wspiera.
Nie. Dobra, nie patrzyłem. Ciekawe. Dobra.
1810. O tak. Wszystkie? Dobra.
Płakał, że nie ma, a ma. Czego płaczesz? Nie płaczę. Januszu.
Ma.
Zlał. A tutaj nie ma takiego.
Tym razem to nie ma.
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze.
Zakończyliśmy dzisiaj czwarte zawody z cyklu Grand Prix Żuław w wędkarstwie spławikowym na rzece Elbląg w miejscowości Nowakowo, w tak zwanych Topolach. Uczestniczyło nas 24 osoby. 1850 gram Giłka Mikołaj, brawo! 17 miejsce, przechodzimy do wyników ponad 2-kilogramowych. 2100 punktów Żwirek Adam. I najgorsze miejsce zawsze dla zawodników, czwarte tuż za podium, 4480 gram, pan Milewski Janusz.
I teraz zrobimy, że przeczytam od pierwszego, żeby zwycięzca miał do wyboru nagrodę. Jest dzisiaj kołowrotek, sztyca do podbieraka, wiadro zanętowe z misą zanętową i 3 puchary. I dzisiejsze zawody z wynikiem 7360 punktów, więc niektórych pokonał 3 albo 4 razy, zdobył pan Sławomir Brzeziński. Brawo! Ale nie wie, jak się zachować. Gratulacje!
Nie odwracaj się, bo zdjęcia robię.
Proszę sobie wybrać. Gratulacje.
I nagrodę rzeczową sobie wybierz. Brawo, Sławek. Słuchajcie, o 140 gram gorszy tylko od Sławka, z wynikiem 7220 gram okazał się jego sąsiad z boku, bo chyba obok siebie łowiliście. Więc tej ryby na tych dwóch stanowiskach było naprawdę dużo. 7220 gram złowił Korczyc Bartłomiej. Brawo, Bartek. I trzecie miejsce, nie będę już robił tutaj otoczki dużej, 5390 gram, więc zlali mnie u góry. Zdobyłem ja, Makarski Paweł.
Brawo!
Dziękuję.
No ja to też mi syna. Ale to nie wiem.
Dzięki. Dobra.
Dzień dobry, Paweł Makarski, sekretarz koła PZW w Nowym Dworze Gdańskim. Dzisiaj mieliśmy czwarte zawody z cyklu Grand Prix Żuław w wędkarstwie spławikowym w miejscowości Nowakowo na rzece Elbląg w tak zwanych Topolach. W dniu dzisiejszym uczestniczyło 24 zawodników z nowodworskiego koła, weterani, seniorzy oraz jeden junior. Łącznie złowiliśmy 75,5 kg ryb. Najlepsze osoby na podium to wyniki 7-kilogramowe i 5-kilogramowe. Pogoda dzisiaj utrudniała strasznie, strasznie wędkowanie, silny południowo-zachodni wiatr spowodował nawet, że jeden z wędkarzy niestety złamał wędkę. Odpływ, ale ryba współpracowała, nikt nie został bez ryby. Najgorszy wynik, no może nie najgorszy, najsłabszy wynik to dzisiaj 900 gram, a tak jak wspomniałem, najlepsze osoby to ponad 7 kg. Więc ryba dopisała, ciepły wiatr, ale oczywisty. Zawody uznajemy za bardzo udane. Kolejne zawody to będą zawody otwarte, czyli zarówno dla wędkarzy koła w Nowym Dworze Gdańskim, jak i wędkarzy z innych kół gości. To będą zawody teamowe, spinningowe z Łodzi w miejscowości Kępki. Widzimy się 18 października przy moście w Kępkach.
Bo jak się tak rozpinać, to na pewno nie działa.
Jest?